I mamy piątego zawodnika.
Razie nie ma żadnych wpadek.
Piąty startujący.
I ruszył reprezentant Krowiarek.
Zaraz obejrzę, co mu na puklu za numer. O właśnie.
To jest piątka. Tak, jest piątka.
Numer 5. Numer 5. Krowiarki oczywiście. Michał Opiela.
O proszę, jak wąsko zrobił ten łuk.
Michał Opiela.
I leci dalej.
O. Może ćwiczył cały miesiąc.
Prawą ręką cały czas przytrzymuje się kabiny, żeby nie wypaść na tych ciasnych łukach. A jedną ręką po prostu robi wszystko, obsługuje kierownicę, zmienia biegi, leci tutaj bez, no prawie bez trzymanki.
Bo teraz taka jest moda, że ludzie się uczą jeździć jedną ręką, żeby móc przez telefon go dać. A czy to się jest niezgodne z prawem. Więc on może już tak... O!
Ależ
Tu. Proszę bardzo.
zatrzymał się, cofa, cofa.
Curik. Curik, ja. Tu stracił z 2 sekundy.
Tak, tak, bardzo, ale oczywiście lepiej stracić 2 sekundy niż wjechać w betonowy mur.
Ja. Dokładnie. Albo pomylić garaż z sypialnią od baby.
No tak, to prawdopodobnie 3 karne sekundy mogłyby na to nie wystarczyć.
Tak. Tak jest.
Posadził ją pewnie, a jak...
Ta baba dość zmęczono wygląda, nie?
O, już tyle się nabiegała, to nic dziwnego, ale poleciał, sprawnie sobie poradził z tym zadaniem i nawet wrócił przez drzwi.
Tak, wraca. Ale za blisko. No bo za blisko zaparkował, ja?
No tak.
Odpalanie, coś tam, coś tam, coś tam.
Tak, mamy jakieś... ale nie, jest.
O, zaś sekunda. Stracił sekunda, powiedzmy sobie szczerze.
Stracił. Na pewno była tu jakaś strata, ale już ta jego żółta 60 mknie dalej.
I szyberdach dla lepszego luftu.
Lepszego i tak jak mówię, no zawsze dodatkowy spoiler, ale tutaj zawodnik ma też taką klatkę bezpieczeństwa. Widać, że też rajdowo jest aktywny. BHP na najwyższym poziomie i rusza już ósemkę.
Maksymilian, nie. Dobrze?
Nie, Michał Opiela.
Skornowaca. Opiela, no pomyliłem się.
I już jest ostatni łuk. I mknie do wody.
Nie Opiela, uwaga.
Michał, reprezentant Krowiarek, ryje tą krowiarską ziemię i wjeżdża i...
O.
No trochę tam myślę, że do buta się nalało, ale mamy to, mamy czas. 2 minuty 21 i 38 setnych. Czas bez szału, bez kar, ale no myślę, że to parkowanie to była pięta achillesowa.
Tak. I lotanie przez sypialnia do traktora. To nigdy się nie może dobrze skończyć.
Absolutnie.